No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na filmik o moich ulubionych książkowych motywach i te motywy to tak jest ogólnie ujęte, można powiedzieć wszystko, w sensie motywy, tropy, jakieś wątki pojedyncze, jakieś rodzaje postaci i tak dalej. Takie generalnie, ogólnie rzecz ujmując, elementy książek moje ulubione, to co składa się w fabułę, to co składa się w całość książek. Mam ich tutaj chyba dwanaście. Zastanawiałam się bardzo usilnie nad tym i prawdopodobnie o jakichś zapomniałam, takich bardziej przeze mnie lubianych, ale myślę, że i tak takie najważniejsze tutaj mam i właśnie dzisiaj Wam o nich troszkę opowiem. Do niektórych z tych motywów będę mm, posiłkowała się też przykładami z książek, ale nie do wszystkich i zaczynając od tych, które przykładów mieć nie będą, to bardzo lubię motyw zemsty. Ja akurat jestem osobą dosyć upartą, em, taką, że jak ktoś mi zalezie za skórę, to ja do końca życia będę mu to pamiętać. Jestem ciężka pod tym względem, no ale jestem podwójnym baranem. Yy, <laughs> więc no, yy, tak już mam. Dlatego też bardzo lubię w książkach motyw zemsty, gdzie faktycznie osoby, które bardzo wiele złego poczyniły, w pewnym momencie dostają za swoje, gdzie główni bohaterowie albo ci bohaterowie, bohaterowie przez nich pokrzywdzeni mają w pewnym momencie taką okazję odegrać się w najgorszy możliwy sposób. Wiadomo, że to mówimy no, o książkach, tak, mówimy o fikcji, więc też nie miejcie tego, nie bierzcie tego jakoś bardzo do siebie. Natomiast ja po prostu bardzo lubię, kiedy, kiedy faktycznie jest zachowany ten element zemsty, kiedy nie kończy się to na zasadzie takiego durnego, że o, ktoś inny tam krzyczy, o, nie zabijaj go, to nie przywróci twoich ukochanych zmarłych, to nie zrobi czegoś tam, o, nie, nie rób tak, nie, bo jak go zabijesz czy skrzywdzisz, to, to nie będziesz lepsza od niego, takie pierdu, pierdu, po prostu go weź ciachnij, albo nie wiem, obetnij mu ręce, nogi i, i dopiero wtedy. No, ja uwielbiam tę zemstę i kiedy ona faktycznie się dopełnia, a nie kończy się na takim właśnie pierdu pierdu, żeby robić z siebie nagle y, jakiegoś cudownego człowieka i jakiegoś wielce przebaczającego i tak dalej, nie wiadomo kogo. Ja lubię, jak ta zemsta jest i jest dopełniona i faktycznie ci, którzy mm, zrobili wiele złego, dostają po prostu za swoje. Kolejnym takim motywem, do którego nie mogę podawać przykładów i który jest pewnie na maksa sztampowy i wiele osób by sobie pomyślało, no tak, ale to jest takie bardzo przewidywalne zwykle, albo jak następuje, to może troszeczkę mm, zaburza jakby akcję i na takiej zasadzie, że mogłoby po prostu być poważniej, mogłoby być ciężej, ale ja uwielbiam mimo wszystko taki element, gdzie właśnie powiedzmy jest jakaś wielka walka, albo bohaterowie są w jakimś wielkim niebezpieczeństwie i nie są w stanie się obronić.
I wtedy nadchodzi po prostu z odsieczą nadchodzą ich jacyś inni przyjaciele, jakaś inna część drużyny, jacyś znajomi, inne postaci, które wcześniej widzieliśmy, które wcześniej e, gdzieś tam nam się przewijały, które kojarzymy, bądź z którymi gdzieś im się, e, jakby wiecie, ścieżki rozwidliły, gdzieś się e, rozminęli po prostu i rozstali i nagle w tym najbardziej kluczowym momencie, gdzie potrzebna jest im pomoc, to tam po prostu wchodzą cali na biało i ratują sytuację. Ja wiem, jakie to jest sztampowe. I ja wiem, że momentami może lepiej by było, nie wiem, nadać ciężaru fabule, gdyby tamci po prostu w większości umarli czy coś. Ale ja uwielbiam to. W jednym bardzo popularnym serialu, w drugim jego sezonie, pod sam koniec jest taki troszkę podobny właśnie ten motyw, wątek, co mi się strasznie podoba i na maksa mi się to wtedy tam podobało. I jak takie rzeczy się dzieją, gdzie po prostu no wtedy ktoś przychodzi z tą odsieczą, to ja jestem przeszczęśliwa, mi się to strasznie podoba i od razu zaczynam się uśmiechać, jak o tym czytam i mam ciary, bo uwielbiam <laughs> ten motyw. Uwielbiam też ogólnie mówiąc magiczne stworzenia i magiczne zwierzęta w fantastyce oczywiście. Najlepiej jakby było ich jak najwięcej. Uwielbiam takie światy, gdzie tych stworzeń, ras i tak dalej jest od groma, jest jak najwięcej. Właśnie kiedy nie skupiamy się na przykład tylko na tym, że o, na świecie sobie istnieją wampiry, albo mamy świat magiczny i są magowie i są smoki i koniec. W sensie ja uwielbiam smoki, smoki są super, uwielbiam magiczne stworzenia, jak jest ich właśnie jak najwięcej, różne takie rasy bardziej podobne do ludzi, ale też takie bardziej podobne no do zwierząt domowych, dzikich, wszystko jedno, ale im więcej, tym lepiej. Kolejny wątek, który ja uwielbiam, aczkolwiek on częściej ma miejsce na przykład w mangach, w anime, ale teraz coraz częściej mam wrażenie, że również w serialach. Jest to wątek takiej gry na śmierć i życie. Dosłownie, gdzie bohaterowie w jakiś sposób są zagrożeni, dostają do wykonania zadanie, jakieś im cięższe, tym lepsze też. I jeżeli go nie wykonają, to po prostu umrą. Jeżeli odmówią wykonania tego zadania albo nie poradzą sobie z nim, no to umrą. Albo są po prostu w zamkniętej przestrzeni i się też muszą nawzajem powybijać. Uwielbiam taką właśnie walkę na śmierć i życie w tego rodzaju jakichś chorych grach, które odgórnie przez kogoś są tworzone. To jest dla mnie świetny motyw, chociaż przecież no, w książkach też są takie, Battle Royale chociażby, tak? To też jest coś w tym stylu, aczkolwiek nie mam na myśli tylko takich, no wiecie, ogólnie mówiąc bardziej igrzysk, aczkolwiek Battle Royale było pierwsze. E, ale właśnie zamkniętej przestrzeni, gdzie muszą się powybijać i kto zostanie ostatni, to jest zwycięzcą, ale też takie trochę Trochę jak Squid Game, tylko nie dążąc do jednego zwycięzcy, tylko po prostu kto przeżyje, to przeżyje, ale macie przeżyć te konkretne gierki, które wam ustaliliśmy i te konkretne zadania. Tak bardziej było na przykład w Alice in Borderland. Uwielbiam ten serial i bardzo bym chciała, żeby manga była w Polsce. No a teraz przechodząc już do y, przykładów książkowych, które tutaj dla Was mam, to po pierwsze uwielbiam zombie. Ja, mimo że rzadko kiedy spotykam się z tym, żeby ten temat zombie był dobrze rozegrany, dobrze ugryziony, no to uwielbiam zombie. Ja bardzo lubię czytać o zombie, bardzo, ogląd- bardzo oglądam, <laughs> bardzo lubię oglądać seriale czy filmy o zombie, chociaż na przykład za wiele takich książek nie czytałam, za wiele też takich rzeczy nie oglądałam, ale mimo wszystko wiem, że bardzo to lubię i chciałabym więcej takich historii nadrobić. Tutaj na przykład ym, Przegląd Końca Świata Feat, pierwszy tom, to jest trylogia, która, jeżeli chodzi o ten zombizm, no to fajnie to było ugrane. Był ciekawy, ciekawy pomysł na fabułę, ciekawie to było przez, przedstawione, aczkolwiek trzeci i ostatni tom to po prostu wszystko kładzie i wszystko absolutnie niszczy przez po prostu wstrętny wątek romantyczny, który był tak na maksa usilnie tam wciśnięty i tak okropny i obleśny dla mnie. Strasznie mi to po prostu zepsuło wszystkie dobre wrażenia i wszystkie dobre odczucia, które miałam co do tej serii, ale mamy zombie. Kolejna rzecz, która często jest w thrillerach czy w jakichś, znaczy no może nie tyle często, no ale najczęściej jeżeli się z tym spotykamy w ogóle, to to jest w thrillerach albo w kryminałach, na przykład w Czwartej Małpie, gdzie mamy lekki wgląd w umysł tego psychopaty, tego mordercy, tego przestępcy. Lubię, kiedy po prostu w książkach są jakieś chociaż fragmenty z jego perspektywy. Tutaj na przykład mamy to troszeczkę ugrane inaczej, dlatego że tutaj mamy pamiętnik z młodości tego psychopaty, tego przestępcy. I to jest bardzo ciekawe. Po prostu dostać taki chwilowy wgląd w umysł tego mordercy, to jest, to, to jest coś, co ja lubię. Nawet jeżeli to nie jest tak, że ta historia się jakoś przeplata, że jest tego dużo, ale takie krótkie po prostu, takie krótkie nawet wstawki z jego perspektywy. To jest dla mnie coś bardzo ciekawego i zawsze doceniam, jeżeli taki zabieg jest zastosowany w książce. Dalej na przykładzie Wojny Makowej, coś, co myślę sporo osób lubi. Bardzo lubię relacje uczeń-mentor. Szczególnie właśnie tutaj, jak była taka relacja, to mi się to kojarzyło z Kung Fu Pandą trochę. Nie mam pojęcia dlaczego. Ale trochę mi się to kojarzyło z Kung Fu Pandą i mm, relacja między Po i Shifu, że takie niby na poważnie, niby ciężka praca, ale z drugiej strony sposób komunikacji taki trochę mniej poważny. Bardzo to lubię i to jest motyw, który łatwo może być naprawdę dobrze ugrany, według mnie.
I ja go uwielbiam. Strasznie mi się to podoba i tutaj to na przykładzie jest Wojny Makowej, ale też na przykład jeszcze Kroniki Wardstone też coś takiego miały, że właśnie jest mentor i uczeń, jest ten stracharz i jest nasz główny bohater. Dla mnie osobiście to jest coś bardzo ciekawego i ja lubię ten rodzaj relacji, ten rodzaj dynamiki, pod warunkiem, że on potem się nie kończy, że to nie jest na jakiejś zasadzie, że jest o nauczyciel i uczennica i się zakochują, o, bo tak naprawdę między nimi nie ma wielkiej różnicy wiekowej i się zakochują. Nie, nie. Po prostu jeżeli to zostaje taka stricte relacja sensei i uczeń, <laughs> to ja to uwielbiam. Kolejna rzecz, też coś na maksa durnego. Coś, co po prostu jak usłyszycie, to stwierdzicie, że jestem na maksa jakaś dziwna. Ale to jest tak głupie, to jest naprawdę głupie. To jest takie bardzo głupie, w głupi sposób śmieszne, ale mnie to zawsze bardzo bawi. Na przykładzie serii Lux mogę Wam powiedzieć, było tam coś w pewnym momencie, ale ja uwielbiam przeinaczanie imion w książkach. Takie jeszcze celowe, tym bardziej. Tutaj w, chyba albo od drugiego, albo w trzecim tomie na pewno główny bohater Damon przeinacza imię jednego typa, bo go bardzo nie lubi i za każdym razem inaczej go nazywa. I mnie to rozkładało na łopatki za każdym razem. Ja nie wiem czemu, bo to jest głupie, ale mnie to na maksa śmieszyło wtedy. Pamiętam, że w Serwampie też w jednym tomie, to nie było wtedy specjalnie tak robione, że ten, ta postać niespecjalnie przeinaczała to imię, ale mimo wszystko mnie to śmieszyło. I mimo wszystko zawsze jak się wkręca jakieś przeinaczanie imion, to dla mnie to jest bardzo śmieszne. Nie pytajcie dlaczego. Tak po prostu jest. Śmieszy mnie przeinaczanie imion. To jest po prostu, to jest głupie, ja wiem, ja wiem, ale mnie takie rzeczy śmieszą. W każdym razie kolejny jest taki bardziej motyw thrillerów, ym, może trochę kryminałów, ale chyba bardziej thrillerów, czyli zamknięta przestrzeń. Bardziej na zasadzie, że mamy ograniczoną ilość osób, tak bardzo mocno ograniczoną, nawet nie na zasadzie zamknięty cały budynek, tylko tak powiedzmy w, w rodzaju garstka znajomych, gdzie jest zamknięta przestrzeń i nagle się okazuje, że było jakieś morderstwo i że ktoś z nich jest mordercą i kolejne osoby zaczynają, wiecie, no padać, zaczynają być mordowane. I my w tym takim ciasnym pomieszczeniu z tą garstką osób jesteśmy i zastanawiamy się, kto jest za to wszystko odpowiedzialnym i dlaczego. I bardzo lubię to w książkach. To jest troszeczkę właśnie tak um, Na przykład było w Agacie Christie w I nie było już nikogo i mi się to strasznie podobało i dlatego to jest też jedna z moich ulubionych książek tej autorki. I słyszałam, że coś takiego jest właśnie w Jedno po drugim, zresztą troszeczkę tytuł na to wskazuje. Ja tej książki jeszcze nie czytałam, ale kiedy będę miała ochotę sięgnąć po książkę z takim motywem, no to na pewno będę sięgać po tę, już ją mam po prostu u siebie i ja to naprawdę bardzo lubię. I jeszcze kolejna rzecz, częściej związana chyba z fantastyką, która mi się osobiście podoba, a właściwie to to są takie dwa jakby tropy, które są troszeczkę związane ze sobą, ja je tak troszeczkę związałam i złączyłam. Po pierwsze i najważniejsze, drużyna. Na zasadzie bardziej nawet mm, zbierania drużyny i niekoniecznie chodzi mi o zbieranie drużyny z osób, które pierwszy raz się widzą na oczy, aczkolwiek to też często wypada fajnie, dlatego że często te postaci są skrajnie różne, często są jakieś takie jeszcze docieranie się na samych początkach, ale bardziej mi się podoba, kiedy ta drużyna łączy się z jakichś starych przyjaciół, gdzie nagle pojawia się jakaś misja czy cokolwiek i starzy przyjaciele muszą się po prostu połączyć siły, spotkać się na nowo i stawić czoła różnym wydarzeniom. I tak słyszałam, że jest na przykład w Królach Wildu, więc Królowie Wildu to jest też jedna z książek mm, do, dla mnie na najbliższy czas do przeczytania. Ja się strasznie na tę książkę ostatnio podjarałam i jestem jej naprawdę na maksa ciekawa. I uważam, że, znaczy podejrzewam, że ona mi się spodoba, bo tutaj właśnie jest dokładnie to, że się przyjaciele po latach zbierają, żeby jeszcze mm, jakąś jedną misję powiedzmy wypełnić, tak, tak mówiąc y, ogółem bardziej. Ale ja to uwielbiam, takie właśnie zbieranie się drużyny. No i co ja z tym troszeczkę wiążę, to też tak zwane found family, czyli kiedy bohaterowie nie są ze sobą spokrewnieni, są powiedzmy przyjaciółmi, ale traktują się jak rodzina. Ja to bardzo, bardzo lubię. Od, od zawsze praktycznie też wyznaję taką zasadę, którą <laughs> kiedyś usłyszałam i której może nie od początku ją zrozumiałam, ale pamiętam, że jak oglądałam Spy Kids trzy, czyli Mali Agenci trzy film, ten, ta trzy D wersja jakby, nie? To w tej części w pewnym momencie tam Getty na samym początku w sumie gdzieś filmu mówi, że pamiętaj o jednym, rodzinę wybierasz sobie sam. I to jest hasło, które obecnie mm, ze mną jest od lat i do końca życia będzie, że jest jedno to jest rodzina biologiczna, a drugie to, jest, to są osoby, które nas, nam są na tyle bliskie, że my je traktujemy jak rodzina i sobie nie wyobrażamy bez nich życia.
I ja to bardzo lubię właśnie, kiedy są takie paczki przyjaciół, które są tak ze sobą zżyte, że bez względu na wszystko i na wszystkich innych oni zawsze staną najpierw za sobą. I to jest coś świetnego, ja uwielbiam to w książkach, filmach, w czymkolwiek. To zawsze wychodzi świetnie i to ja zawsze bardzo lubię. Kolejna rzecz to jest troszkę bardziej typ postaci. Typ postaci, o którym już też chyba kiedyś mówiłam, czyli babcie. A właściwie to taki duży skrót myślowy, bo bardziej niż takie faktyczne babcie, czyjeś babcie, mam na myśli zadziorne, charakterne, starsze kobiety, które nie dają sobie w kaszę dmuchać, które są już na maksa doświadczone przez życie, mm, mają jakąś swoją wiedzę, mają jakieś swoje podejście i żaden nawet, nie wiem, umięśniony, wielki, wysoki młodziak po prostu z nimi nie zadrze, bo one i tak sobie z typem poradzą. I coś takiego mm, pierwszy raz sobie uświadomiłam, czytając Malowanego Człowieka, i tutaj taką postacią jest Bruna. Bruna to jest jedna z top of the top moich ulubionych też postaci, bo to jest naprawdę taka właśnie, to jest idealne mm, przedstawienie takiej, takiego rodzaju postaci, które ja uwielbiam właśnie, jeżeli chodzi o te babcie, czyli te charakterne staruszki, które mm, no też jakby ich, ich już niewiele rzeczy obchodzi, w sensie już nie przejmują się takimi rzeczami, jak młodzi ludzie się przejmują, wiedzą swoje, yy, odpyskną sobie innym, nie muszą być miłe dla nikogo po prostu. Takie naprawdę charakterne, bardzo ciekawe postaci, ja kocham ten rodzaj postaci. To jest, to jest zdecydowanie mój ulubiony typ postaci w książkach czy gdziekolwiek. I Bruna jest taką postacią, chyba w Ostrzu Zdrajcy też była postać takiej staruszki bardzo ciekawa. Mm, babcia bohaterki z Ocean na, Ocean na krańcu świata, nie. Tak? Ocean na krańcu świata czy na krańcu drogi? To Neila Gaimana. Tam też była babcia fajna, aczkolwiek nie aż tak charakterna, ale mimo wszystko była też bardzo fajna, więc tak, babcie, czyli te charakterne staruszki, to jest jedna z, to jest jedna z najlepszych po prostu postaci, jakie mogą być. I to naprawdę też można świetnie ugrać. W Dłoni Króla Słońca też była babcia, która była bardzo fajna i ona już faktycznie była babcią. No i ostatni mm, wątek, czy tam motyw, który pojawia się w książkach też najczęściej, y, ja się spotykam z nim w fantastyce i jeden z moich absolutnie ulubionych, który ja zawsze uwielbiam i mimo, że też często różne kwestie w związku z tym motywem mogą być przewidywalne, to mimo wszystko zawsze ja z, z wielką z wielkim napięciem i z wielką radością obserwuję, jak już się pojawiają te sceny i chodzi mi tutaj o turniej. Uwielbiam turnieje w fantastyce wszelkiego rodzaju. Czy one są turniejami jakimiś magicznymi, czy one są turniejami e, walki na miecze, nie wiem, cokolwiek, jakichś umiejętności takich bardziej, wiecie, właśnie w walce, no wszystko jedno. Czy to są umiejętności magiczne, czy nie magiczne, wszystko jedno, ja uwielbiam turnieje. Turnieje są świetnym dla mnie wątkiem, bo dla mnie to stanowi dobre dopełnienie fabuły, dobre poniekąd też trochę zapchanie miejsca i takie, wiecie, zajęcie trochę fabuły czymś konkretnym, fajnym i ciekawym, co można dobrze wykreować i zbudować, a z drugiej strony nawet jeżeli nie stanowi to takiego zalepienia dziury, które jest najlepszym możliwym dla mnie zalepieniem dziury fabularnej, no to na skutek tych właśnie turniejów też różne ciekawe rzeczy mogą wyjść, więc dla mnie to jest bardzo dobry element w fantastyce i w książkach, który może być naprawdę świetnie zastosowany pod różnymi względami i w różnych, nie wiem, warunkach, powiedzmy, tak? I taki motyw jest na przykład w Królestwie Obłędu, czyli w drugim tomie Kronik... Kronik... Kronik Mroku. <laughs> Przepraszam. Drugi tom Powiernika Mieczy, dobra. Czyli drugi tom Reskina, Kroniki Mroku. I tutaj jest turniej, aczkolwiek zanim dojdziemy do tego turnieju, no to troszeczkę tej książki trzeba przeczytać, ale mimo wszystko ten turniej mi się podobał. Podobało mi się to, co się wiązało też z tym turniejem i tak dalej. Więc to było bardzo fajne w tej książce, naprawdę. I jeszcze też motyw turnieju jest w drugim tomie, mm, nigdy nie pamiętam, który jest tom drugi, a który jest tom trzeci, jeżeli chodzi o tytuły, ale e, drugi tom Mroczniejszego Odcienia Magii V I Schwab. Tam też jest turniej i on jest w sumie em, najciekawszą rzeczą, jaka jest w tym tomie i z drugiej strony jedyną najbardziej, jedynym najbardziej sensownym elementem fabularnym. Takim najbardziej konkretnym, na który wiadomo, że będziemy czekać w tej książce. A poza tym to mam wrażenie, że w ogóle nie wiadomo, do czego ta książka będzie dążyć, więc tutaj też ten motyw troszkę tę książkę ratuje właśnie, jest jako takie zalepienie dziury, ale nie zostało to zastosowane aż tak dobrze, żeby, wiecie, żeby książka była lepsza w moich oczach, ale i tak uwielbiam. Motyw po prostu turnieju, coś cudownego, albo jakieś po prostu też pojedynki takie mniejsze, właśnie wyzywanie siebie na pojedynki, takie sceny są cudowne, uwielbiam je, uwielbiam takie motywy. Ale wydaje mi się, że to wszystkie, to wszystkie, o których chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że nie zapomniałam o żadnych ważnych motywach. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy się ze mną zgadzacie. Chętnie też poznam Wasze ulubione właśnie tropy, motywy w książkach. No i dajcie znać, czy na przykład chcielibyście taki filmik z moimi najmniej ulubionymi, czy jakimiś takimi no bardziej znienawidzonymi wręcz motywami w książkach.
Myślę, że nad takimi bym się musiała nawet dłużej zastanowić, bo ja zwykle chyba nie mam takich wątków, które mnie jakoś bardzo odstraszają. Częściej po prostu mam obojętny stosunek do danego wątku, a on jest źle zrobiony i źle wykorzystany. Więc no zobaczymy, może udałoby mi się zrobić taką listę. Także koniecznie dajcie znać, co o tym myślicie. No i na ten moment to tyle. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się następnym razem, także do zobaczenia. To pa!